Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi trzema ulubionymi pomysłami na omlet. Na moim kanale pojawiły się już przepisy z pancake'ami, z owsiankami, z makaronami, więc właśnie dzisiaj czas na omlety. Jeżeli chodzi o przepisy, to zapisałam sobie już tutaj wszystko w notatniku. Na pierwszy ogień idzie omlet czekoladowy z truskawkami i z oreo. Na kolejny bananowy, taki klasyczny mój, który robię już po prostu od lat z owocami, akurat korzystając z tego, że zaczął się sezon już na truskawki, pojawiają się już naprawdę bardzo fajnie takie słodziutkie. To właśnie dzisiaj będziemy robić sobie taki omlet mocno owocowy. No i kolejny klasyczek, czyli omlet szarlotka z jabłkiem, z masłem orzechowym, no i oczywiście z toną cynamon. Na początek wbijamy sobie jajko do kielicha blendera i dodajemy całego banana. Ja używam takiego mega dojrzałego, bo takie banany mają więcej skrobi, więc ten omlet będzie też taki bardziej wilgotny, no i troszeczkę będzie miał taką konsystencję ciasta. Wyszło dokładnie sto gramów banana i właśnie Wam też polecam taką ilość. Dodajemy sobie jakieś pięć gramów kakao. No i lecimy dalej. Ja będę używała akurat mąki gryczanej, ale używać, oczywiście Wy możecie użyć owsianej, pszennej czy jakąkolwiek inną macie. I dodajemy sobie pięćdziesiąt gramów takiej mąki. I dodatkowo dodajemy sobie odżywkę białkową. Ja akurat tutaj mam taki smak karmelowo-cappuccino i czekoladowy. Ale jeżeli Wy nie macie w domu odżywki białkowej, to możecie pominąć oczywiście ten składnik i po prostu dajcie sobie na przykład budyń bądź więcej mąki, ale pamiętajcie wtedy o tym, żeby dodać do masy dodatkowo jakieś słodziwo. Odrobinę napoju migdałowego, napój to akurat dodaję sobie na oko, powiedzmy, że tak, no, trzydzieści czterdzieści mililitrów. Dodatkowo jeszcze dodajemy sobie cynamon dla podbicia smaku i odrobinę proszku do pieczenia, żeby ten omlet jeszcze tak sobie nam fajnie wyrósł. Oczywiście, jeżeli coś nam się wysypie, to się w ogóle tym nie przejmujemy. W kuchni takie rzeczy się zdarzają. I teraz miksujemy sobie całość. Spójrzcie teraz, jak wygląda konsystencja tego ciasta. Ona jest troszeczkę bardziej lejąca niż taka konsystencja ciasta do pancake'ów i właśnie taką powinniście uzyskać. Teraz bardzo ważna rzecz, nagrzewamy sobie patelnię. Patelnia musi być dobrze nagrana, nagrzana, żeby ten omlet nam się fajnie upiekł i będziemy ją lekko natłuszczać. Ja w tym celu wykorzystam sobie oliwę i delikatnie przetrę ją ręcznikiem papierowym, żeby ściągnąć właśnie nadmiar tej oliwy.
O, mniej więcej w ten sposób. Jak już widzicie, że patelnia Wam się dobrze rozgrzała, to jest najwyższy czas, żeby wylać masę. Wszystko sobie dobrze wygrzebcie z kielicha, żeby nic nam się nie zmarnowało. I na koniec fajnie jeszcze tą masę tak równomiernie rozprowadzić po patelni. I najważniejsza rzecz, omlet smażymy pod przykryciem jakieś dwie trzy minutki z obu stron. I teraz, jak już widzicie, że na omlecie pojawiły się pęcherzyki powietrza, to jest najlepszy czas, żeby go przewrócić. I cyk, idealnie. I zostawiamy je sobie jeszcze na jakieś dwie minutki. I teraz wierzch dekorujemy sobie jogurtem. Możecie użyć oczywiście o dowolnym smaku i ja tutaj używam takiego serka proteinowego ze skyrem z Biedronki. Swoją drogą jest przepyszny, jak dla mnie. Powiedzmy, że taka grubsza warstwa. I teraz na wierzch dodajemy sobie truskaweczki. Już umyte oczywiście. Gwóźdź programu, czyli ciasteczko oreo. Pierwsza propozycja już za nami, więc czas na drugą. I lecimy sobie z klasycznym omletem bananowym. Takim akurat właśnie w wiosennym klimacie. I znowu baza, jedno jajko, cały banan, najlepiej właśnie taki dojrzały bądź przejrzały, taki właśnie jaki ja e, <laughs> mam. Widzicie, on ma już takie czarne plamki, ale właśnie do omlecika jest idealny. Ogólnie jeżeli chodzi o ten film, to on będzie troszeczkę bardziej taki dynamiczny, bo korzystam z okazji z tego, korzystam z tej okazji, że mam operatora, więc myślę, że Wam się też bardziej coś takiego spodoba. Dodajemy sobie pięćdziesiąt gramów mąki, odrobina napoju migdałowego, mniej więcej pięćdziesiąt gramów. I znowu dodajemy sobie odżywkę białkową, tak jak mówiłam, jeżeli nie macie, dodajecie więcej mąki, budyniu. Z budyniem też jest bardzo fajne, tylko wtedy polecam Wam dać jakiś e, właśnie taki karmelowy może, cynamon, proszek do pieczenia. Dużo cynamonu, bo banan lubi cynamon. I całość blendujemy.
Tutaj już sobie przygotowałam owocki, nektarynka, truskawki i borówki. Tutaj oczywiście też możecie użyć dowolnych owoców. Jeżeli chodzi o dodatek, to znowu serek proteinowy waniliowy oraz pasta orzechowa. Akurat tutaj mam o smaku białej czekolady. Przekładamy sobie na omlecik i dekorujemy. I ostatni omlet na dzisiaj to będzie omlet szarlotka, czyli troszeczkę taki bardziej w jesiennym klimacie. No i generalnie wygląda to tak, że część jabłek będę kroiła w kostkę, a część zetrę sobie na takiej tarce o bardzo małych oczkach. Kroimy sobie najpierw, powiedzmy, część jabłka. I teraz do jabłka wbijamy sobie jedno jajko. I znowu dodajemy mąkę. Dokładnie pięćdziesiąt gramów mąki. Powiedzmy, że będą to takie, no, dwie i pół łyżki. Dobra, wystarczy. I piętnaście gramów odżywki białkowej. Tutaj ogólnie najlepiej sprawdziłaby się odżywka o smaku waniliowym albo takim ciasteczkowym. Mi się akurat skończyła, więc ten omlet będzie troszeczkę bardziej taki czekoladowy. Ale jeżeli Wy macie, to właśnie użyjcie sobie raczej takiej. Proszek do pieczenia i jeszcze dodamy sobie troszkę napoju migdałowego. I to będzie jeden z tych omletów, do którego przygotowania nie potrzebujecie miksera. Więc tutaj wszystko sobie po prostu mieszamy za pomocą łyżki. Masa na omleta troszeczkę wygląda jak taka masa na racuchy i właśnie coś takiego powinniśmy tutaj uzyskać. Z takiej masy mogłybyście sobie zrobić też racuchy albo pancake'i, bo ona świetnie też się tutaj sprawdzi. I tutaj nim zaczniecie przewracać tego omleta, to warto go lekko podważyć właśnie szpatułką, bo on jest troszeczkę cięższy, więc potrzebuje też więcej czasu. Ale myślę, że uda nam się go przewrócić. No i idealnie. I jeszcze chwilkę sobie go zostawimy, dosłownie trzydzieści sekund.
I to już wszystkie przepisy, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Jak zawsze wszystkie proporcje i makroskładniki będziecie miały w opisie pod filmem. Jeżeli chodzi o makro, każdy z tych omletów zawiera około pięćset pięćdziesiąt kilokalorii i trzydzieści pięć gramów białka, więc taka idealna podstawa do budowania masy mięśniowej. Jeżeli wykonacie któryś z przepisów, to koniecznie oznaczcie mnie na Instagramie, będzie mi bardzo miło. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziolce!